Będę chciał z rana tak kilka wątków poruszyć i zastanawiałem się, od czego zacząć, ale zmienia jednak kolejność, tak co pierwotnie chciałem powiedzieć, to przestawię na później. Ale na początku, na wstępie dla Was, na informacji, nie mam jeszcze żadnych informacji co do nowej pracy. Pytałem się 4 godziny temu jakiś feedback, cokolwiek, tej pani, co miała ze mną doprowadzić do rozmowy z inną osobą. Nie wiem, usprawiedliwiam to, że jest długi weekend i może, nie wiem, tam w tej nowej pracy nie pracują dzisiaj ci ludzie, co powinni odpowiedzieć, tak sobie to tłumaczę. Raczej nie pozostawiliby mnie bez żadnej odpowiedzi, skoro już miałem jedną rozmowę, no to przynajmniej mailowo by mogli odesłać mi jakąś notkę, cokolwiek. Więc jeszcze nie wykluczam, że już to skreślone jest, no ale raczej optymistycznie na to nie mogę patrzeć za bardzo. Drugi wątek, już moje nogi są ok. Przespałem się bardzo dobrze, znaczy bardzo długo spałem, ponieważ wstałem okolice 10. Potem przespałem się jeszcze znowu z 2 godziny. W ogóle 4 godziny leżałem w łóżku, więc jest godzina 14:40 i dopiero teraz mam przed sobą śniadanie, ale też nie mam ochoty w ogóle jeść. Ważyłem się właśnie przez to z rana dzisiaj, znaczy z rana, no godzinę temu się ważyłem mniej więcej 97,5 kg, tyle ważę. To jest chyba to jest największy pomiar wagi w tym roku, jaki miałem, bo na końcu masy, w zeszłoroczną masę miałem 97,15, to jeszcze było chyba w tym roku. Tak, bo kończyłem masę w lutym i to było 97,15, więc teraz ważę najwięcej, przynajmniej w tym roku. Dalej nie wiem, czy jednak zrobić tak, że do końca listopada pocisnąć tą masą, potem minicut i jeszcze jakiś tam czas masy, czy jednak do końca roku masowanie i od początku roku redukcja 6 miesięcy do moich urodzin, czyli do czerwca, 5 czerwca, tak mniej więcej. I tak jak już mówiłem, prezent na 30, to jak to wygląda. Chyba na razie to tylko tyle wystarczy. Powiem wam, że jest dzisiaj koszmarna pogoda i może dlatego tak dzisiaj mam jakiś dziwny nastrój, ponieważ no pewnie widzicie nawet w tle, że jest szaro, ponuro, bo na zewnątrz pada, jest mocno deszcz, czy mocno pochmurnie, a ja jeszcze muszę iść dzisiaj, no właśnie, dzisiaj pójdę pewnie do Leclerca, bo muszę kupić tylko kmin rzymski. W Lidlu tego nie ma, a przynajmniej bardzo rzadko jest. W Żabce też tego nie ma, więc muszę iść do Leclerca tylko po jedną rzecz i to będzie kmin rzymski, ponieważ potrzebuję do obiadu. Dobra. Życzę wam smacznego.
Czy was też to wkurza, że tutaj jest napisany kminek mielony i to nie jest to samo co kmin rzymski, a praktycznie można pomylić się jak nie wiem co. Często brałem to myśląc, że to jest kminek, znaczy kmin rzymski, a to nie jest to samo. Tak samo jak kminek cały, czy też powinni coś zmienić z tą nazwą. Słuchajcie, powiem wam, że dzisiaj mam masakryczny dzień, jeżeli chodzi o samopoczucie. Nie wiem, czy to ten taki poniedziałek, czy to przez tą pogodę. Tak jak mówiłem rano, jest godzina za 6:20 i dopiero teraz przygotowuję sobie drugi posiłek, czyli obiad, który będę jadł przez cały tydzień. Ale to nie o tym. Znaczy jeszcze powiem, że nawet nie wiem, czy pójdę na siłownię, bo jeszcze jak muszę to zjeść, to muszę to przetrawić. A dzisiaj mam dzień nóg, a jak już zrobię, no to może lżejszy trening, tak żeby jednak no coś zrobić, bo jednak dzisiaj mało zrobiłem, a nie chcę takie przeświadczenie, że dzień do stracenia, że tak powiem. Dlatego skoro dzisiaj taki, a nie inny dzień, jeżeli chodzi o samopoczucie, to dzisiaj będzie trochę narzekania na YouTube'a. Od 4 materiałów nie przebiłem bariery 100 widzów. 100 oglądających na odcinek, co jest dramatycznym wynikiem. I możecie pomyśleć, a czemu patrzeć na te wyświetlenia? Czemu patrzeć na te statystyki? Skoro i tak nic z tego nie będzie. No, poniekąd jest to prawda, ponieważ już się trochę przyzwyczaiłem do tych wyników i byłem tak jakby... No nie odczuwałem żadnych odczuć, jeżeli widziałem, że materiał miał tam przekroczył 100 widzów i tyle się trzyma. Ale poniekąd czuję takie trochę zasmucenie z tego powodu, że YouTube jest taki, jaki jest, że promowane są wszelkiej kategorii jakieś różne patologie czy inne tego typu sprawy. Mimo że na YouTubie są jakieś kanały warte uwagi, które zawsze będę polecał, czyli właśnie stricte naukowe, Naukowy Bełkot, Skyfan, już nieraz to mówiłem, ale jeszcze Kacper Pitala, jakieś inne merytoryczne treści, które mają bardzo dobre wyświetlenia i bardzo fajnie się je ogląda, ponieważ ich to jest główne źródło dochodu i muszą na tym bazować, żeby jednak na tych treściach można było się utrzymać. Ja tego nie mam i dlatego może mam takie małe zainteresowanie, znaczy mały angaż w to wszystko. Ale mimo wszystko, czemu od czterech, może nie od czterech, ale bo ten czwarty już materiał z kolei, które wrzuciłem, czyli jakieś tam, no 4 dni temu przekroczył zasięg 2000 widzów, ale 3 pozostałe nawet nie osiągnęły 1000, czyli nie każdy subskrybent widział moje materiały.
To jest właśnie dziwne. Po co komu subskrypcja na kanale, skoro nie wyświetla mu się? Wczorajszy materiał wyświetliło się na ten moment chyba tam 250 osobom. Już minęło prawie 10 godzin od publikacji i takie są statystyki. Jakie mam na to spojrzeć? Jest to smutne po prostu. Smutne, że co to, że publikacje codziennie i pomimo tego, że mówię, moje treści nie są jakieś mocno twórcze, po prostu to są vlogi, gdzie mam luźne przemyślenia. Ale nawet patrząc na to i patrząc jednak na jakieś tam angażowanie, no to odechciewa się to wszystko. Odechciewa. Mam wrażenie, że jakbym czegoś zapomniał, ja patrzę na tą ilość tego wszystkiego. Powinno być chyba trochę więcej. Dawno tego nie robiłem i nie wiem, czy czegoś nie zapomniałem, ale chyba nie. Są dużo kanałów vlogerskich, które mają właśnie dużo wyświetleń, dużą aktywność wśród oglądających. I tak naprawdę jedyne, co się różni tamte treści od mojego, no to na pewno jest to, że jednak jest większe angażowanie pod montaż, żeby to było wszystko dynamiczne. Więcej kontentu jest w tych materiałach, ponieważ nie każdy vloger publikuje codziennie, więc można coś zaplanować. Ale generalnie to niczym się nie różni. Po prostu mam kijowe zasięgi. Czy ja naprawdę muszę jakieś bardzo kontrowersyjne materiały publikować, żeby cokolwiek algorytm mnie zobaczył? Muszę dać w tytule, nie wiem, Kanał Zero, Książulo, Bracia Rodzeń, Dieta Keto. Naprawdę, czy to tak to powinno wszystko wyglądać? Nie można normalnie prowadzić kanału vlogowego i czerpać z tego jakieś tam większe liczby niż to, co było ostatnio? Bo jeżeli tak dalej będzie, no to nie wiem, takie mam luźne przemyślenia. Wiem, że to ciężko się słucha, takie marudzenie. No ale mówię, chciałem się wygadać. Nie mam jakieś więcej nic do powiedzenia w tej kwestii niż to, co powiedziałem. Po prostu dziwny jest ten świat. Jest taka piosenka. No i można to tak podsumować to, co powiedziałem po prostu. Wiem, że często mówię po prostu, jak inne słowa. Staram się unikać.
No ale tak już jestem, taki już jestem. Nie wiem, czy będzie dzisiaj trening. Pewnie pójdę na trening, ale nie zrobię na 100%. Zrobię tak, żeby poruszać się. I takie kanały też stricte fit. No, patrząc na YouTube'a, no to są bardzo rzadkie, jeżeli chodzi o... Bardzo rzadkie osiągają jakieś duże wyniki, nawet te duże kanały. Ciężko im takie lepsze wyniki osiągnąć. Bo ludzie nie chcą takiej treści oglądać. Po co oglądać, jak ktoś ci mówi, że masz się ruszać, skoro tobie jest to na niekorzyść. Ludzie nie lubią tego słuchać, ponieważ zmusza do czegoś, czego nie chcą. Wolą sobie poglądać Świat według kiepskich, tylko że naprawdę. Taka, my lubiliśmy oglądać, mówię my jako społeczeństwo, Świat według kiepskich, bo lubiliśmy właśnie oglądać, że ktoś ma gorzej od nas. I tak dlatego ludzie tak właśnie szukają takiej treści na YouTubie i takie treści często są bardziej oglądane. Ja wiem, że tutaj generalizuję i powiecie w komentarzach, że jest dużo takich treści oglądających, co oglądacie i to jest super content, merytorycznie i takie tam. Ja jestem tego świadom. Ale nie ma co ukrywać, że jednak poniekąd łatwiej się wybić na takich treściach, które nie pochwaliłbyś się rodzicom. Ech, dobra. Nie wiem, jak coś mi się jeszcze przypomni, co chciałem powiedzieć, to dopowiem. Teraz muszę to zjeść. Może nie całość, ale 1/5 tego. Jednak nie poszedłem na trening, po prostu mi się nie chciało. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz 2 dni z rzędu nie poszedłem na trening. To chyba wtedy, kiedy byłem na wyjeździe ze znajomymi, to było w sierpniu. Wtedy ostatnio właśnie miałem taką przerwę. I widocznie tak musiało dzisiaj być, tak jak mówię, poniedziałek totalnie nie mój dzień dzisiaj był, ale dobra, chciałbym jeszcze wrócić do tego, co mówiłem wcześniej, ponieważ jestem w trakcie montażu i zauważyłem, że nie dopowiedziałem jasno, co miałem na myśli. Oczywiście nie mam pretensji do was, do widzów, tylko mam pretensje do samego YouTube'a i do świata, jakim żyjemy. Już kiedyś to mówiłem, że jednak jestem zwolennikiem wolności słowa, kapitalizmu i takie sprawy, więc jeżeli widzowie lubią to oglądać, no to chodzi mi, że widzowie taką społeczność na świecie, że lubi takie treści, no to już po prostu trzeba to przeżyć. Ja dzisiaj po prostu mam taki dzień, że chcę narzekać i taki był tego typu materiał. Zastanawiałem się, czy w ogóle to puszczać, to co właśnie mówiłem, czy to nie jest przesada. No ale stwierdziłem, no dobra, niech będzie jeden taki materiał raz na jakiś czas może być. Po prostu najwyżej zminusujecie, czyli dacie łapkę w dół. Ale chciałem po prostu powiedzieć to, co miałem w głowie. Nie mam pretensji do was, tylko do świata, do YouTube'a, jakim społeczeństwie żyjemy i jakie my wartości mamy Jakie wartości cenimy, o to chciałem powiedzieć. Mam nadzieję, że jutro już będzie normalny dzień. Jutro jest 11 listopada, nie będzie mnie w Warszawie, choć myślałem o tym, żeby pojechać, ale stwierdziłem, że te podróże pociągiem odpuszczę na razie te podróżami pociągiem. I tyle. Może w przyszłym roku zobaczy się. Nic. Trzymajcie się, chociaż żebyście wy mieli dobry dzień.